Cześć, witajcie na kanale Matura Last Minute. Dzisiaj omówimy pytanie numer trzydzieści pięć, motyw winy i kary. Omów zagadnienie na podstawie Zbrodni i kary Fiodora Dostojewskiego. W swojej odpowiedzi uwzględnij również wybrany kontekst. Z serią pytania jawne Matura dwa tysiące dwadzieścia pięć. Zaczynamy. Motyw winy i kary to jeden z kluczowych tematów, który od wieków fascynuje zarówno literaturę, filozofię, jak i religię oraz psychologię. W literaturze często przedstawiany jest poprzez losy bohaterów, którzy łamią zasady moralne lub społeczne, a następnie muszą zmierzyć się z konsekwencjami swoich działań. Tego rodzaju narracje ukazują nie tylko zewnętrzne skutki popełnionych czynów, ale także wewnętrzne zmagania bohaterów z poczuciem winy. W takich historiach często pojawia się motyw próby odkupienia win lub zadośćuczynienia za wyrządzone krzywdy. Powieść Zbrodnia i kara autorstwa Fiodora Dostojewskiego jest jednym z najbardziej znanych dzieł literackich, które dogłębnie analizują ten motyw. Zagadnienie winy i kary jest ze sobą nierozerwalnie związane. Każde przewinienie niesie za sobą określone konsekwencje, które mogą przybrać formę kary, zarówno tej wymierzonej przez społeczeństwo, jak i tej wynikającej z wewnętrznych rozterek moralnych. W powieści Dostojewskiego głównym bohaterem jest Rodion Raskolnikow, młody student, który decyduje się na popełnienie morderstwa. Kieruje nim przekonanie o własnej moralnej wyższości oraz teoria, według której jednostki wybitne mają prawo przekraczać normy etyczne dla wyższych celów. Jednakże po dokonaniu zbrodni Raskolnikow zaczyna odczuwać ciężar swojej winy. W miarę rozwoju fabuły obserwujemy jego wewnętrzną walkę, rozdźwięk między próbą usprawiedliwienia swojego czynu, a narastającym poczuciem moralnego upadku. Ta walka prowadzi go do ostatecznego rozliczenia z własnym sumieniem i przyjęcia odpowiedzialności za swoje czyny. Dostojewski w mistrzowski sposób ukazuje, jak wina staje się destrukcyjną siłą, która nie pozwala bohaterowi odnaleźć spokoju, dopóki nie zmierzy się z konsekwencjami swojego czynu. Podobny motyw winy i kary można dostrzec w dramacie Balladyna Juliusza Słowackiego. Tytułowa bohaterka dopuszcza się wielu grzechów przeciwko moralności i naturze, w tym morderstwa własnej siostry. No, jej czyny mają tragiczne konsekwencje zarówno dla niej samej, jak i dla innych postaci dramatu. Słowacki przedstawia winę jako niszczycielską siłę, która nie tylko prowadzi do zguby jednostki, ale także wpływa na losy całej społeczności. Balladyna nie potrafi uciec przed konsekwencjami swoich działań, jej los staje się przestrogą przed lekceważeniem zasad moralnych. Motyw winy i kary jest również obecny w mitologii greckiej, co podkreśla Jan Parandowski w swoich interpretacjach mitów. Przykładem może być Prometeusz, który sprzeciwia się Zeusowi, aby przynieść ludziom ogień. Choć jego czyn wynika z altruistycznych pobudek, naruszenie boskiego porządku skutkuje surową karą, codziennym cierpieniem zadawanym przez sępa pożerającego jego wątrobę.
Podobnie Syzyf zostaje ukarany za swoją pychę i sprzeciw wobec bogów wieczną pracą polegającą na wtaczaniu głazu pod górę. Wysiłek ten jest bezcelowy i nieskończony. Te mity ukazują, że kara za przewinienia wobec boskich praw jest nieunikniona i często ma wymiar symboliczny. Motyw winy i kary to uniwersalny temat obecny w literaturze różnych epok i kultur. Zarówno Zbrodnia i kara Dostojewskiego, jak i inne przytoczone dzieła pokazują, że każde przewinienie niesie za sobą konsekwencje, czy to w postaci wewnętrznych rozterek bohatera, czy też surowych kar wymierzonych przez społeczeństwo lub siły wyższe. Analiza tego motywu pozwala lepiej zrozumieć ludzką naturę oraz mechanizmy moralności i sprawiedliwości. Literatura przypomina nam tym samym o potrzebie refleksji nad naszymi czynami oraz ich wpływem na innych ludzi i otaczający świat. I to już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że ten odcinek był dla Was pomocny. Jeśli macie jakieś pytania, sugestie albo chcielibyście, żebym omówił konkretne zagadnienie, śmiało piszcie w komentarzach. A jeśli odcinek Wam się podobał, nie zapomnijcie o lajku. Każdy like to dla mnie znak, że to, co robię, ma sens i motywuje mnie do dalszej pracy. Subskrybujcie kanał Matura Last Minute, żeby nie przegapić kolejnych odcinków z serii Pytania Jawne Matura dwa tysiące dwadzieścia pięć. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.